Dziękuję.
Dzięki.
Widzimy sobie. Długo oczekiwana przez mieszkańców Lubiewa, chyba największa drogowa, którą realizowaliśmy do tej pory w naszej gminie. Porażająca kwota, bo ponad jedenaście milionów złotych, ale też droga dosyć długa, która będzie kompleksowo przebudowana, bo łączymy drogę krajową numer szesnaście z miejscowością Lubiewo i wychodzimy poza obręb Lubiewa, tak żeby kompleksowo załatwić problem komunikacyjny mieszkańców samego Lubiewa i okolicy.
No postaramy się oczywiście jak najszybciej, ale no będziemy się starali tak robić, żeby zasadnicze roboty ziemne, zasadnicze roboty drogowe zakończyć lub w stanie zaawansowanym przekazać gminie przed sezonem turystycznym.
I cała przebudowa będzie polegała na tym, że budujemy drogę z traktem rowerowym w samej miejscowości, kanalizację burzową, nowe oświetlenie, nowe chodniki, które zmienią trochę oblicze Lubiewa, bo droga ta będzie miała inny przebieg niż ta dotychczasowa.